Wywiezie i tak dalej. To jest jego sprawa. Naturalnie, najbardziej logicznie wydaje się, że im bliżej, tym lepiej, bo koszty mniejsze, tak?
To chcieliśmy usłyszeć.
Natomiast mówienie, że 5 kilometrów to jest...
Panie profesorze, to chcieliśmy usłyszeć.
No.
A jeszcze mamy bardzo poważne wątpliwości, ponieważ nie przedstawiono nam ani w raporcie, ani w decyzji pana burmistrza żadnego opracowania co do wpływu tego przewozu na drogi, mosty i powietrze.
Już panu mówię,
Plus hałas.
wpływ będzie, ten wpływ będzie mógł być odniesiony do tego wpływu, który jest teraz. Przecież ta gnojowica nie odparowuje, tak? Ona jest wywożona.
Ale gdzie jest wywożona w tej chwili, niech pan powie?
A skąd ja mam wiedzieć? Przecież ja nie jestem stąd.
To tu jest inwestor. Gdzie jest wywożona w tej chwili gnojowica, skoro 70% ma być zagospodarowane na miejscu, a 30 ma być wywożone.
Proszę pana, to nie jest pytanie do mnie, tak?
Proszę bardzo.
Gdzie jest 70% wywożone? Proszę pan inwestor niech powie.
Ktoś się tam zgłasza
Ale
Czy tam pan
do pytań.
niechże odpowie na pytanie.
Duda. Konkretne pytanie, gdzie jest wywożone? Jest wywożone na 30 hektarów.
Ale ja się zwyczaił 6 razy odpowiadać na to samo pytanie, mówić tego samego, ja już to powiedziałem i to wystarczy.
No ale proszę pana, no wie pan co, ja pana rozumiem, bo pan ma pracę i pan broni
Ja uważam, że jest...
Można mikrofon, czy będzie pani jeszcze rozmawiać?
swojej pracy. Ja pana rozumiem.
Niech pani poda ten mikrofon, bo się nie skończy
Ale zgoda,
Ja pana
ta
tego nie
rozumiem,
dyskusja.
dyskutuję. Tylko ja
no ale
Niech pani poda ten mikrofon.
mam jedno pytanie.
ja pana rozumiem.
Nawet przyjmijmy te 30 i 32. Nie kłócę się, że jest mniej, ale okej. To teraz tak, lepiej, żebyśmy produkowali 30 i wylewali i tutaj smrodzili dalej, czy lepiej, żebyśmy to podnieśli na 32 i żebyśmy rozwiązali problem?
Ale jaki wy macie interes, mają 36 tysięcy świń, dopłacać 600 zł do świń?
No bo takie jest pytanie.
Jaki wy macie interes?
Ale pan przewodniczący się zgłaszał, dlaczego nie ma mikrofonu?
Ale przecież nie bierzemy pieniędzy, nie cały czas się...
Państwa, no ale teraz nikt nie może zadać pytania.
Proszę bardzo. Kto ma mikrofon, zadaje pytanie.
Kto ma pilota, ten ma władzę.
W temacie biogazowni.
Dobry.
Na zielono musi się świecić.
No właśnie. Świeci zielone na pomarańczowo, nie wiem, bateria. Dobry wieczór Państwu, moje nazwisko Mateusz Kluba. Bardzo dziękuję, że pan profesor zechciał do nas przyjechać i wszyscy przedstawiciele, dlatego że sami żeśmy o tym zdecydowali, żeby zaprosić osobę, która mogłaby nam w merytoryczny i rzeczowy sposób naświetlić pewne sprawy związane z budową biogazowni. Dlatego tym bardziej jestem wdzięczny, że pan profesor, który się zajmuje tym, mógł tutaj przyjechać. Dla mnie odniosłem wrażenie Sugerujące moi przedmówca mówił, jakoby było to pan profesor byłby stroną. No, nie mogę tego zaakceptować, to po pierwsze. Ale nie wracam już do tego. Proszę Państwa, zasadnicze pytanie. Biogazownia czy nie biogazownia? Wszystkim nam zależy na tym, żeby tego smrodu nie było. Zgadzamy się z tym, bo szczególnie w okresie letnim ten smród jest dla nas najbardziej dotkliwy. Wcześniej wyjaśniliśmy sobie, że jedyną alternatywą jest budowa biogazowni i ten temat od lat, od 99 roku, 10 już był jakby promowany, mówiony na ten temat było, żeby ta biogazownia w jakiś sposób mogła zaistnieć. Głównie chodziło o utylizację tego smrodu. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że jest jeszcze trzeci wariant.
No właśnie.
Jest trzeci wariant, jest w trakcie testów, o którym tutaj pan wspomniał. Proszę Państwa, mnie się wydaje, że w tej chwili, rozpatrując poferment, a gnojowica, jeżeli chodzi o nośnik ładunku, to w ogóle jest bez porównania. No bez porównania. Przecież ten poferment praktycznie jest neutralny dla nas. Ja muszę Państwu powiedzieć, że byłem w dwóch biogazowniach. Był wyjazd, był tutaj pan Olejnik z nami. Może się ze mną nie zgodzić, ale był. Byli inni przedstawiciele. Staliśmy nad tym pofermentem odkrytym, płynnym pofermentem. Proszę Państwa, to nie śmierdziało. Ja to dotykałem. Naprawdę, nie wiem, gdzie Państwo byliście, ale może byliście w innym miejscu, w innej biogazowni. Nie no, ale jak się stoi nad tym, no to siłą rzeczy. Druga rzecz. Biogazownia musi być szczelna. Jeżeli nie będzie szczelna, to faktycznie w ogóle lepiej jej nie budować. Tak to wygląda. I na tą chwilę, w mojej ocenie, żeby pozbyć się tego smrodu, to uważam, tym bardziej, że nie ponosimy żadnych kosztów, to taka biogazownia powinna tutaj powstać. Nie możemy się cofać, mnie się wydaje. I to, co przywoływał tutaj pan profesor, że priorytetem jest obecnego rządu, a konkretnie wypowiadał się minister energetyki, i to jest na ich stronie, że biogazownie będą priorytetem tego rządu, to jest faktycznie. I uważam, że nie można tutaj stawiać alternatywy, gdzie wywozić, co z tą gnojowicą, czy dalej zostajemy z tą gnojowicą i z tym smrodem na te gorące lato, czy mamy możliwość się tego pozbycia. Ja uważam, że stoimy przed takim wyzwaniem, że wybudowanie tej biogazowni jest dla nas naprawdę alternatywą na utylizację tego smrodu. To jest jedna rzecz.
Tu pani jeszcze chciała.
Ja jeszcze nie skończyłem.
Druga rzecz. Ja mam pytanie teraz już konkretnie co do samej inwestycji. Moje pytanie jest takie, ile będzie tych bioreaktorów? Czy to będą 2, 3? Chciałbym wiedzieć. Druga rzecz, jak często, czyli ile razy w roku będzie wywożony ten poferment? Bo to jest istotne, bo przecież ten poferment musi gdzieś być składowany, żeby go można później wywozić. Czy wszystkie te zbiorniki będą szczelnie przykryte? Bo z tego co wiem, to tak ma to wyglądać. I może na tyle. Dziękuję.
Więc drodzy Państwo, żebym to ułożył. Bioreaktorów jako zbiorników, w których będzie następowała czysta fermentacja, będą dwa. Do tego dochodzi zbiornik buforowy, bo była mowa o pojawiających się, ja nie mówię o antybiotykach, bo ich w ogóle nie zakładam, natomiast mogą się pojawić środki dezynfekcyjne, a to mówię na bazie modelu poldanorowskiego. Czyszczenie klatek. Czasami następuje sytuacja, kiedy brygadzista na fermie nie poinformuje operatora biogazowni, że coś zrzuca. Dlatego ja muszę mieć zbiornik buforowy, tak zwany stabilizujący, żeby nie doprowadzić do zatrzymania biogazowni. Proszę zwrócić uwagę Liszkowo, co tam się stało, więc w naszej technologii musi być zbiornik buforujący. Mamy trzy zbiorniki. Każdy z tych zbiorników musi być szczelnie zamknięty, łącznie ze zbiornikiem buforującym, dlatego że przy zimnej gnojowicy także następuje naturalny proces fermentacji i emisji metanu. Może nie w tej ilości jak przy podgrzanym, czy mezo, czy termofilowym, ale tam już tracimy metan. Czy to odpowiada na Pana pytania? Czy mam jeszcze?
To znaczy wiem o trzech, że są przykryte, a ten, w którym się będzie składowany poferment, też jest przykryty.
Musi być w moim przekonaniu i w mojej technologii jest przykryty niegazoszczelnym przykryciem, ale to nie jest przykrycie, które doprowadza do emisji odorów. To jest przykrycie plandeką.
Ja rozumiem, ale
Mhm. Ale jest przykryte, musi być. To tak jak powiedział...
Chciałbym spytać, czyja to jest technologia?
i jeszcze jedna rzecz, bo jeszcze nie odpowiedziałem.
Czy to jest polska technologia? Czy to jest pozyskana
Znaczy, jeżeli potraktować mnie jako Polaka,
jakichś innych istniejących już biogazowni?
już panu mówię, jeżeli potraktować mnie jako Polaka, bo się tu urodziłem, mam paszport polski i mojego kolegę, którego wyświetliłem jako prawie Polaka, bo mieszka tutaj 30 lat, mówi po polsku biegle, ma żonę Polkę i czwórkę córek i te biogazownie w ilości 11 sztuk wybudowaliśmy w tej technologii w Polsce, to będzie to technologia polska. Wszystko jest kupowane tu, oprócz silnika kogeneracyjnego, bo Polacy takich nie produkują. Tyle.
Jeszcze było pytanie, jak często będzie wywożone ten poferment?
A tak. Według mnie należy traktować poferment dokładnie tak samo jak nawóz naturalny, czyli mamy okres wywożenia od 1 marca i stosuję zgodnie z planem nawożenia tak jak gnojowice. Czyli nie mówimy o zimie, nie ma takiej mowy, mówimy tylko 180 dni, czy pół roku, tak, tak.
No bo właśnie o to chodzi, że w chwili obecnej dwa razy według planu wywozowego mamy.
Bo tak się przyjmuje w wyliczeniach, to jest zgodnie z przepisem.
Tak.
180 dni, czyli mamy na pół roku i na pół roku, tak, tak.
Czyli tak to będzie najważniejsze.
Wiosna i jesień, tak.
Proszę, niech pani mówi. Pani.
Ja jeszcze jedno pytanie. Chciałbym taką rzecz, bo z tego co słyszałem, to ma być ten wywożony ten proferment z tej biogazowni i sprzedawany. A w takim układzie na podstawie decyzji, która była wydana, czy to będzie każdorazowo badane? Bo taka jest podobno ustawa, że jeżeli pójdzie do handlu, może być sprzedawane, to musi być badane.
Nie będzie.
Nie musi być. Natomiast, tak jak tutaj profesor powiedział, nie musi być, bo przepisy się zmieniły. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że jeżeli sprzedaje poferment, jeżeli doprowadzamy do handlu, to kupujący musi wiedzieć, co dostaje. Więc, drodzy Państwo, badanie kosztuje 400 zł.
Kto je zapłaci?
Partii. Spółka biogazowa, no nie państwo. I proszę nie zadawać takich pytań, bo wiadomo, kto operuje biogazownią. Tak, słucham Panią.
Proszę Państwa, mówiliście Państwo tutaj o lokalizacji biogazowni. Nikt nie wspomniał, że biogazownia w Krzepicach powstaje kosztem wycinki ogromnej ilości drzew, które są zlokalizowane w takim kompleksie leśnym nazywanym Kurnią. A Kurnia to przecież dawne miejsce wypoczynku i rekreacji mieszkańców. Kiedyś, jeszcze 50 lat temu, można tam było spotkać niezwykle cenne i rzadkie okazy drzew. To bardzo unikalny, mówiliśmy o unikalnym dorzeczu rzeki Liswarty, ale to piękny, unikalny kompleks leśny. Ile drzew wytniecie Państwo i jaką powierzchnię planujecie pod tą biogazownię, o której teraz mówimy?
Nie wycięliśmy i nie wytniemy ani jednego drzewa. To biogazownia będzie usytuowana z tyłu fermy na placu, który wkoło przy ogrodzeniach ma tylko zadrzewienie. Natomiast ten plac na dzisiaj, on jest już, to jest plac, na którym nie ma drzew i nie było, tam nie było wycinki. Myśmy tam nie wycinali drzew, także pani może mówi o jakimś innym miejscu, bo pani mówi o jakimś
Nie, ja nie mówię, ja po prostu tego nie wiem i to, co słyszę teraz od Pana, to bardzo mnie cieszy i
Tak, nie. To ja panią zapewniam, że nie zostało wycięte ani jedno drzewo, bo to dlatego, że to jest po prostu plac, który tam jak gdyby był od zawsze, także nie, wycinki nie będzie.
no dobrze, dobrze, bardzo dziękuję i bardzo mnie to cieszy, powtarzam.
Proszę bardzo. A tu mikrofon proszę. Ale z pytaniem.
Tak.
Szanowni Państwo, tutaj jeszcze chciałem.